Oto jak wstawiać symbole cewek i styków oraz wiązać je ze sobą. Wybieramy z bazy y, symboli odpowiedni symbol cewki, wstawiamy. Cewka jest oznaczona, oznaczenie K dwadzieścia cztery. Widok fragment sobie zrobimy, prawda? Jest. Prawda? Teraz wstawimy styk. Wyszukujemy, wyszukujemy z bazy symboli styk. Wstawiamy. Nadajemy oznaczenie K dwadzieścia cztery. Jak widzimy, pod napisem K dwadzieścia cztery został wygenerowany adres crossowy, oznaczający, że na czwartym schemacie i w drugiej kolumnie znajduje się ta oto cewka. Pod cewką powstał krzyż styków Z Z Z L z, z tekstem cztery kropka trzy, czyli z adresem crossowym, który informuje, gdzie jest użyty, gdzie jest użyty styk.